Witajcie ponownie. Dzisiaj kontynuacja tematu 5 organów głównych i organów podporządkowanych. Zajmiemy się dzisiaj wątrobą. Wątroba jest to, jeżeli chodzi o podejście fizjologiczne, najważniejszy organ w naszym organizmie. Jest to tak jakby dyrektor naszego organizmu, dlatego że wątroba odpowiada za mnóstwo funkcji i jako jedna z pierwszych jest alarmowana o różnych rzeczach, typu na przykład toksyny, które się dostają do organizmu. Wątroba, musimy pamiętać o tym, że to jest też nasz dostawca energii, czyli ona produkuje nam energię na cały następny dzień i robi to w godzinach między pierwszą a trzecią w nocy. Stąd, jeżeli wybudzamy się akurat w tych godzinach, oznacza to, że ona nie może realizować swoich funkcji tak, jak powinna. To jest też sygnał, że jest przykładowo zaburzona przez jakiegoś patogena, albo jest to sygnał, że jest już przeładowana toksynami, chemikaliami, najróżniejszymi obciążeniami. Więc pamiętajcie, jeżeli się budzicie między pierwszą a trzecią w nocy, to wasza wątroba stara się do Was powiedzieć: zwróć na mnie uwagę, coś jest ze mną nie tak. Tutaj taka dygresja jeszcze. Jeżeli robimy badania laboratoryjne krwi i robimy próby wątrobowe ALAT-ASPAT, to należy pamiętać o tym, że jeżeli są one podwyższone, oznacza to, że 70% wątroby już nie pracuje. Niestety tak jest. Czyli jak ALAT-ASPAT jest w normie, no to wątroba się trzyma. Jeżeli już wyniki wychodzą poza normę, to znaczy, że 70% naszej wątroby odmówiło już posłuszeństwa. I teraz nie powinniśmy się tym aż tak bardzo martwić, może nie tyle martwić, martwić powinniśmy się, ale nie panikować, dlatego że wątroba potrafi się zregenerować nawet z 5%. Jak tylko 5% wątroby jest zdrowe, to potrafi ona zregenerować się w całości, więc te właściwości takie samouzdrawiające się wątroba ma bardzo silne. Z tego wynika właśnie fakt, że jest ona bardzo ważna i że te regeneracyjne właściwości musiały się wpisać w ten organ, bo jest odpowiedzialna za aż tyle funkcji.
I właśnie ta energia, którą nam wątroba wypracuje między pierwszą a trzecią w nocy, jest to energia dla wszystkich organów naszego ciała na następny dzień. Tutaj Japończycy bardzo ładnie nawiązali do takiego mechanizmu, że mają takie powiedzenie, że jeżeli kiepsko się dzisiaj czujesz, to pomyśl o tym, co zjadłeś wczoraj. I rzeczywiście tak jest. Wątroba, bo to do niej trafiają wszystkie nasze posiłki, do niej trafiają wszystkie nasze napitki, <laughs> więc ona dostaje pracę właśnie taką dosyć dużą trawienną, odtruwającą i to od niej zależy, czy podtrujemy ją jednego dnia i następnego dnia będziemy mieć mniej energii, czy nie. Ale wróćmy do naszych organów głównych i organów podporządkowanych. Ja tylko tak pokrótce przypomnę, że główne organy, czyli wątroba, nerki, śledziona, płuca i serce, są to organy odpowiedzialne za przetrwanie naszego organizmu. I jakakolwiek choroba pojawiająca się w mniej ważnych organach typu kolana, tarczyca, gruczoły piersiowe, włosy, zęby. Jakakolwiek choroba, która się tam pojawia, oznacza, że mamy zwrócić uwagę na organ główny i mamy zacząć czyścić organ główny, zacząć wzmacniać organ główny i wspierać jak tylko możemy. I tutaj organami podporządkowanymi wątrobie są. Pierwszy to jest pęcherzyk żółciowy. Pęcherzyk żółciowy to jest taki mały woreczek pod wątrobą, który zostaje napełniony żółcią, tak na zapas, w razie czego, gdybyśmy nagle zjedli coś bardzo tłustego, wtedy zostaje on nagle opróżniony i możemy zacząć odzyskiwać białka i tłuszcze. Niestety pęcherzyk żółciowy jest tak zależny od wątroby, że bardzo często zabiera od niej też zaburzenia, przede wszystkim patogenowe, czyli zwłaszcza przywry. Przywry to są takie małe robaczki, które wyglądają jak mały listek i one przywierają się i zatykają drogi żółciowe. One bardzo często oprócz samej wątroby właśnie zaburzają też pęcherzyk żółciowy, robią tam całe kolonie, więc mogą tam się robić właśnie kamienie żółciowe, różne złogi, jest tam takie błotko. I pęcherzyk żółciowy więc też jest organem podporządkowanym, czyli jakiekolwiek dolegliwości pęcherzyka żółciowego oznaczają, że wątroba jest już przepełniona.
Kolejnym organem podporządkowanym wątrobie są oczy. I tutaj, tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku, cokolwiek się dzieje z oczami, od osłabienia wzroku, po zaćmę, jaskrę, po nawet właśnie jęczmienie na oku, różnego rodzaju zapalenie spojówek, to wszystko wskazuje na to, że wątroba stara się zwrócić naszą uwagę i prosić o czyszczenie. Nawet zdarzają się sytuacje, w których dookoła oczu jest zaczerwienione. To także jest krzyk wątroby. Kolejnym organem podporządkowanym wątrobie są paznokcie, czyli cokolwiek się z nimi dzieje, się rozdwajają, łamią się szybko, są takie słabe, pofałdowane, mają różnego rodzaju plamki. Oznacza to, że także wątroba stara się zwrócić naszą uwagę. Kolejnym organem podporządkowanym są dyski międzykręgowe. I tutaj wątroba wykorzystuje je właśnie jako magazyny zapasowe odpadów. Pamiętajmy, że wątroba to jest nasz magazyn odpadów i ona redystrybuuje niektóre ze swoich toksyn w organy mniejsze. I tutaj właśnie dyski międzykręgowe padają ofiarą wątroby, a tak naprawdę padają ofiarą toksyn, które się nie zmieściły w wątrobie. I stąd są słabe, mają skłonności właśnie do zwyrodnień, do wypadania, najróżniejszych przepuklin. Więc tutaj bardzo istotnym elementem jest uświadomić sobie, że jeżeli mamy jakikolwiek problem z kręgosłupem, to jest tak naprawdę wysłana do nas kartka pocztowa od wątroby ze znaczkiem pilne, proszę, czyść mnie. <laughs> Pamiętajmy o tym. To samo ze stawami. Wszystkie miękkie części stawów też są pod władzą wątroby, więc ona też tam upycha najróżniejsze swoje toksyny, które się w niej nie zmieściły. Więc pamiętajmy, jeżeli stawy, kręgosłup, czyszczenie wątroby. Kolejnymi organami są więzadła i ścięgna. Bardzo często one są nadwyrężane. I teraz tak, jeżeli wątroba by była w bardzo dobrej kondycji, to wtedy nasze więzadła i ścięgna byłyby bardzo silne. Nie mielibyśmy skłonności właśnie do nadciągania tych ścięgien, do zrywania tych ścięgien. Mielibyśmy je bardzo zwarte i elastyczne, takie jak powinny być. Kolejny organ podporządkowany to jest układ nerwowy, ale ten czuciowo-ruchowy. Czyli wszystko, co się dzieje z naszym czuciem, typu drętwienia, mrowienia, skurcze, zanik na przykład zanik czucia w opuszkach palców. To wszystko stara się nam zwrócić uwagę także na to, byśmy zaczęli czyścić, wzmacniać i wspierać wątrobę. Podobnie jak z zawrotami głowy, to też nas odsyła do układu właśnie nerwowego, ruchowego.
Kolejnym organem jest cały układ hormonalny. Tutaj wątroba razem z nerkami, trochę śledzioną się podzieliły zadaniami. Wątroba jest głównie odpowiedzialna za hormony płciowe, czyli testosteron, wszystkie estrogeny i wszystkie hormony, które są z rozrodczością związane. Natomiast nerki tam przejęły bardziej hormony stresowe. Czyli cokolwiek się dzieje kobietom, na przykład jakieś nieregularne cykle miesiączkowe, bardzo dziwne reakcje ciała też związane z cyklem miesięcznym, oznacza to, że wątroba także prosi o swoją dawkę uwagi, żebyśmy jej poświęcili, żebyśmy ją podczyścili. Kolejnym organem są to gruczoły łojowe, czyli na przykład przetłuszczanie się włosów albo skłonności do zaczopowania się, no to wtedy mamy różnego rodzaju problemy skórne też. Kolejnym małym organem, nad którym wątroba ma władzę i może dać nam znać, że coś się dzieje, to są wysepki insulinowe w trzustce. Dlatego zaburzenie wątroby bardzo często łączy się ze skaczącym cukrem albo z podwyższonym cukrem. Dlatego, że wysepki insulinowe w trzustce starają się też nam powiedzieć, że coś się dzieje nie tylko z trzustką, ale też z wątrobą. Kolejnym organem jest wyrostek robaczkowy. On też jest pod władzą wątroby. I tutaj taka ciekawostka, 90% zapaleń wyrostka robaczkowego jest to tak naprawdę walka dwóch patogenów, czyli glisty i owsików. Nie wiadomo dlaczego, to jest jeden z tych nieodkrytych puzli. <laughs> Nie wiadomo dlaczego wyrostek robaczkowy jest bardzo ważnym terytorium, który jest okupowany przez różne patogeny, zwłaszcza nicienie czy jakieś patogeny jelitowe, i walczą o niego zażarcie, więc jeżeli walczą o niego zbyt mocno, może się to skończyć zapaleniem wyrostka robaczkowego. Kolejnym organem, nad którą wątroba ma władzę, to są barki. Cały pas barkowy. Cokolwiek się tu dzieje, ograniczenie ruchomości, jakieś bóle, nawet czasami wysypka gdzieś w tych okolicach, to oznacza, że znowu wątroba do nas woła i znowu Stara się nas skłonić do tego, byśmy jednak coś zrobili, byśmy ją poczyścili. O czyszczeniu wątroby będzie w kolejnych odcinkach, więc do tego też dojdziemy. I ostatnim z takich organów podporządkowanych wątrobie jest skóra. Skóra jest pod władzą dwóch organów, płuc i wątroby. Wątroba najczęściej wykorzystuje to, że płuca trochę osłabiły skórę i wtedy zaczyna używać skóry jako tej piątej drogi usuwania odpadów, czyli zaczyna wyrzucać przez skórę różne toksyny, wyrzucać przez skórę różne patogeny, co kończy się zmianami właśnie trądzikowymi, wysypkami, pokrzywkami, egzemami, atopowym zapaleniem skóry, łuszczycą, toczniem. Więc tutaj wszystkie skórne rzeczy też starają się nam dać znać, że wątroba jest przeładowana i wymaga niezwłocznej uwagi. Jeżeli nie zwrócimy na to uwagę, albo może nie tyle nie zwrócimy, bo na skórę się zwraca uwagę, ale jeżeli nie wyczyścimy wątroby, no to ona będzie nam te małe organy mniejsze, może nie tyle mniejsze, ile zależne od niej, zacznie nam zaburzać. I tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, kolejność jest dowolna. U jednej osoby wątroba zacznie od barków, u drugiej osoby zacznie na przykład od zaburzania dysków międzykręgowych. To już tutaj mają znaczenie takie predyspozycje troszeczkę, naprawdę ciutek genetyczne, trochę też takie predyspozycje, które są środowiskowe, więc tak naprawdę pamiętajmy o tym, że żadne z tych wymienionych małych organów nie wróci do swojej idealnej kondycji, jeżeli nie weźmiemy się za czyszczenie wątroby. I tutaj jeszcze taka informacja, o której nie wspomniałam wcześniej. Te główne 5 organów podzieliło się zadaniami. I zadaniem, które na siebie wzięła wątroba, jest to nasza ochrona przeciwnowotworowa oraz ochrona przeciwalergiczna. Jeżeli chodzi o przeciwnowotworowa, wątroba, ponieważ jest najsilniejszym organem w organizmie, właśnie wzięła na siebie taką blokadę formowanie blokady przed rakiem. Może jest to powiązane też z tym, że w każdym z nas ilość toksyn, jaka może być zgromadzona, może sięgnąć jakiegoś pułapu i limitu. I po przekroczeniu tego limitu możemy być pewni, że dostaniemy jakiejś poważnej choroby. Może to być rak, mogą to być choroby chroniczne, takie uciążliwe, ale jest taki limit właśnie toksyn w naszym organizmie, po przekroczeniu którego znajdujemy się w niebezpieczeństwie. I zapewne dlatego wątroba stała się odpowiedzialna właśnie za ochronę przeciwrakową. Żeby te komórki, które są zatoksycznione, nie zaczynały się mutować. Chociaż tutaj powiem Państwu, że jeżeli chodzi o nowotwory, to około, myślę, 90% guzów najróżniejszych, które zostały zakwalifikowane jako nowotwory, tak naprawdę są to obciążenia toksynami albo obciążenia jakimiś patogenami, na przykład otorbiona kolonia glist, albo otorbiony azbest, albo otorbiona no jakiekolwiek włókno szklane, bardzo często też się zdarza, że się otorbi i wtedy diagnozowane jest to jako guz. No, najróżniejsze rzeczy. Ważne, że wątroba jest właśnie odpowiedzialna za to, żeby monitorować ten poziom toksyn w organizmie i żeby nas chronić przed tym, żeby ten poziom nie przekroczył tego niebezpiecznego limitu. I zawiadamia nas właśnie w ten sposób. Przez skórę, przez hormony, przez paznokcie, przez oczy, przez pęcherzyk żółciowy, przez wysepki insulinowe w trzustce, przez barki. Właśnie przez te organy ona nas zawiadamia, uwaga, zbliżasz się do niebezpiecznego poziomu. Kolejnym zadaniem, które na siebie wzięła wątroba, jest to zadanie ochrony przeciwalergicznej. Dlaczego? Dlatego, że wątroba jest to taki organ, który jest odpowiedzialny za testowanie wszystkiego, co się dostanie do organizmu. Drogą pokarmową, oddechową i przez skórę. Wszystko to idzie do wątroby i wątroba jest takim szefem, który mówi, to jest niebezpieczne, albo to jest neutralne, albo to jest korzystne. Ona ma nam zagwarantować właśnie taką ocenę zagrożenia bądź no wszystkiego, co wejdzie do organizmu. I tutaj, jeżeli wątroba jest zapracowana, jeżeli jest przeładowana, to zaczyna popełniać pomyłki. Zaczyna popełniać pomyłki i zaczyna atakować niewinne rzeczy typu pyłki traw, typu pyłki drzew, typu sierść kota, czyli rzeczy, z którymi człowiek miał tysiące lat do czynienia, na które my nigdy nie powinniśmy reagować. Powinniśmy reagować na konserwanty, barwniki, wzmacniacze smaku, tego typu rzeczy. I na dzisiaj o wątrobie to by było tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieli się Państwo czegoś, czego Państwo jeszcze nie wiedzieli, bo taki jest mój cel. <laughs> Do zobaczenia.